Witaj, w dzisiejszym nagraniu chciałbym pokazać Ci, jak dodać karuzelę produktów, do czego ona służy, na jakich podstronach ona funkcjonuje i jakie są ustawienia względem generowania ruchu, czy to statycznego, takiego klikalnego dla klienta, czy też kwestia automatyczna. Przejdźmy zatem, aby to sprawdzić, do sekcji konfiguracja, wygląd sklepu, kreator wyglądu. Tu wybieramy kreator szablonu i jesteśmy teraz na stronie głównej ułożenia modułów. Karuzela produktów znajduje się po prawej stronie w menu pionowym na szarym tle. Karuzelę produktów mamy tutaj, klikamy. Jak widzimy, w tym momencie są trzy różne moduły, które będą pokazywać produkty z różnymi statusami, takimi jak nowości, bestsellery, wyprzedaże, promocje i tym podobnym. Jeżeli chcemy, aby te zdjęcia były duże, ale ich było mniej ze względu na ilość, jaka może się wyświetlić, wybieramy sekcję pierwszą. Drugi moduł to 6 takich zdjęć w rzędzie wyświetlanych produktów ze statusem i jest tutaj 8 do wyświetlenia takich zdjęć też w poziomie. Aby dodać taki moduł, wystarczy przeciągnąć. Wybierzmy środkowy moduł i dodajemy go pod sekcją banerów. Aby można było przejść dalej do ustawień, klikmy na zapisz szablon i wróćmy do edycji. Aby zobaczyć dodatkowe ustawienia dla tego modułu, kliknij opcję ustawienia wyglądu. W ustawienia wyglądu, jak widzisz po lewej stronie, masz możliwość definiowania odstępu czasowego pomiędzy przesuwaniem tej listy w poziomie. Może być to karuzela statyczna, wtedy klient będzie musiał klikać, żeby zobaczyć więcej takich produktów, strzałkę w lewo lub w prawo, lub możemy wybrać automatyczną. Tutaj są podane okresy czasowe sekundowe i może to się dziać, przesuwać na przykład 3 sekundy pomiędzy jednym a drugim przesunięciem. Zauważ tutaj, że wyświetlane statusy mogą dotyczyć takich formacji dla produktów, które będą posiadać flagę z hasłem polecamy, nowości, promocje, bestsellery, wyprzedaże. Standardowo jest moduł produktowy poniżej, który wyświetla polecamy, więc aby zwrócić większą uwagę klienta na produkty, jakie mamy w sklepie, możemy wybrać status nowości oraz na przykład dodatkowo możemy wyświetlać informacje o promocjach. Wydaje mi się, i tu bym sugerował, wybrać takie statusy, które będą bardzo widoczne na froncie sklepu i będą rzucać się od razu w oczy tego klienta, aby zachęcić go do dalszej eksploracji sklepu produktów i tym samym zakupu produktu, który jest atrakcyjny w cenie czy atrakcyjny w danym sezonie.
Po kliknięciu na zapisz szablon możemy jeszcze wrócić do edycji. Ustawienia zostały zapisane. Taki moduł karuzeli produktów możesz również zdefiniować w każdej innej sekcji. Jest dostępny również na liście produktów. Jak widzisz, są te same. Tu zwrócę dla Ciebie uwagę na te ikony, które są przy tych modułach. Ta ikona z domkiem świadczy o tym, że moduł ten jest wykorzystywany na stronie głównej sklepu, ale też możesz go wykorzystać na liście produktowej po wybraniu kategorii. Aby to udowodnić, popatrz, przesuwam ten moduł, zapisuję. Mogę również zdefiniować, jakie rzeczy będą tutaj wyświetlane. W dalszej części w karcie produktu również karuzelę produktów możesz umieścić w koszyku czy też na blogu. Jeżeli chodzi o koszyk, to sugeruję Ci nie dodawać tej karuzeli produktów, dlatego żeby nie rozpraszać klienta przy zakupie, aby ten klient już finalizował dane zamówienie, dodał sobie ilość produktu i kliknął na zamów. Jeżeli przygotowałeś już dany zakres modułu karuzeli produktów, możesz zdefiniować dla przypomnienia takie statusy do wyświetlenia jak nowości czy promocje. Wróć do panelu administracyjnego sklepu, wybierz sekcję produkty, statusy produktów, gdzie masz możliwość właśnie definicji, który produkt będzie nowością, a który bestsellerem. To w łatwy sposób się dodaje, zobacz. Klikamy nowości. Tu już mamy kwestię zdefiniowaną tych produktów. Jeżeli chcesz je dodać, wybierz dodaj produkty i zaznacz jeszcze kilka produktów, które Cię interesują, jakie mają być dodane do tego modułu i wybierasz opcję dodaj. Możesz określać daty, od kiedy będzie taki status widniał dla produktu. Możesz też nie określać tej daty od, do i wtedy możesz sam decydować, jak usunąć taki produkt, czy dodać kolejny. Widzimy, że te produkty dodały się na górze. Mamy tutaj ustawione automatyczne sortowanie według daty dodania. Jak widzisz, są jeszcze inne opcje. Możesz wybrać opcję ręczną również i decydować, gdzie dany produkt ma wyświetlać się w danej kolejności. Możesz tutaj chwycić strzałkę, przesunąć lub klikać strzałki góra, dół, aby przesuwać te produkty. Podobna sytuacja ma się z produktami w promocji, czyli produkty, statusy produktów, promocje. Tu już są zdefiniowane produkty, natomiast mógłbyś dodać kolejne.
Zapisać, no i tutaj już można byłoby określić, kiedy taki produkt zaczyna swoją informację o promocji i kiedy ją kończy. Wybierzemy na przykład dzień wczorajszy do 27. Zostały dodane te produkty. Aby sprawdzić teraz, jak wygląda to na stronie głównej, przejdź do Start, strona główna sklepu. Moduł karuzeli produktów został dodany pod modułami banerów w tym przypadku. Jak widzisz, moduł ten pokazuje nam produkty z flagą nowość i promocję. Wybierając dany produkt, zwróć uwagę, te flagi znajdują się tutaj. Możesz cofnąć i zwrócić uwagę jeszcze na sekcję promocje. Tu chciałbym pokazać Ci też te informacje, wspominałem wcześniej, że moduł może wyświetlać się m.in. na liście kategorii po wybraniu danej sekcji. Jak widzisz, ten moduł karuzeli tutaj jest. Poniżej znajdują się już produkty z wybranej przeze mnie kategorii. Karuzela produktów, już wspomniałem wcześniej, może zwracać uwagę, bardzo dużą uwagę dla klienta, który nie wie dokładnie, co chce kupić, przegląda sklep. Możesz w tych sekcjach umieszczać produkty, które są sezonowe, najbardziej się sprzedają, najbardziej są szukane w sieci. Warto coś takiego dodać ze względu na duże przełożenie potem na zakupy w internecie. Tylko przestrzegam, aby dodawać te, które są ważne, no i też nie przekładać formy nad treścią, aby nie przerażać klienta masywnymi informacjami na danej stronie. W dzisiejszym nagraniu to już wszystko. Zapraszam Cię do kolejnych nagrań z innych sekcji sklepu oraz do artykułów blogowych, gdzie znajdziesz dodatkowe informacje na temat sklepu, prowadzenia i konfiguracji.